Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejne urządzenie, a będzie nim taki oto mały nawilżacz powietrza. Nawilżacz ten został wyprodukowany przez nieznaną nikomu bliżej firmę i został zakupiony na dzień piątego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku za dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy na portalu Allegro. Nie zauważymy tutaj żadnego loga producenta, jakichkolwiek napisów. Jedyne napisy, które widnieją na tym urządzeniu, znajdują się pod spodem i są to napisy z informacją o specyfikacji technicznej tego nawilżacza. Widzimy dokładnie to tutaj. Nawilżacz ten jest zasilany z portu U S B, ma moc dwóch watów. Pojemność zbiornika z wodą wynosi dwieście pięćdziesiąt mililitrów i znajduje się tutaj jeszcze na samym końcu adnotacja, że urządzenie to wytwarza około trzydziestu mililitrów pary wodnej na godzinę. Całość została praktycznie wykonana z tworzywa sztucznego. Mamy tutaj podstaweczkę. Urządzenie to, co ciekawe, jest podświetlane w paru kolorach. Z boku znajduje się wejście na zasilanie tego urządzenia. Mamy tutaj przycisk służący do włączenia i wyłączenia naszego nawilżacza oraz do włączenia i wyłączenia podświetlenia. Na górze, co tutaj na górze się znajduje? Oczywiście wylot, przez który ta para wodna nam ucieka. Tak? Mamy tutaj dyszę. No a zbiornik z wodą prezentuje się tak. Za chwilkę nalejemy sobie do niego wody i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. No i moi drodzy, zatankowaliśmy nasz nawilżacz do pełna. Mamy już podpięty kabel zasilający i nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu sprawdzić, jak to się wszystko będzie prezentować. Właśnie go odpalamy. Nie wiem, czy widać ten wylot tej pary wodnej. Jak widać, troszkę tej pary wodnej nam wylatuje. Oczywiście urządzenie to bardziej uważam za gadżet, jak za coś przydatnego. Włączymy sobie podświetlenie.
Ładnie się prezentuje. No jakoś tutaj ta para wodna naprawdę wylatuje. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować przy zgaszonym świetle. Tak więc, moi drodzy, prezentuje się ten oto nawilżacz. Tak jak wspomniałem, bardziej bym go traktował po prostu jako gadżet bądź element dekoracyjny. No i cóż mogę tutaj więcej o nim powiedzieć? Chyba już nic. To by było na tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej.